E, Na początku, panie Adamie, chciałbym zapytać, można jakieś wnioski wysnuć po tych dwóch pierwszych kontrolnych spotkaniach?
A,
Nie pierwszych, ale czy można wysnuć?
no na pewno można. Przede wszystkim y, przyjazd do Polski zawsze łączy się z tym, że na bardzo wysokim poziomie e, drużyny występują. E, my jeszcze jesteśmy w takiej fazie przygotowań, że troszeczkę e, później zaczęliśmy, więc jesteśmy, myślę, nie na tym samym poziomie co, co Zawiercie i też pokazali, że e, mamy nad czym pracować.
Na pociąg się śpieszy.
Myślę, że w każdym elemencie. E, Mimo że wykazaliśmy się dużym takim hartem ducha, zaangażowaniem, przez co wczoraj doprowadziliśmy do tego piątego seta, którego nawet wygraliśmy. Dzisiaj też nawet jak gdzieś tam wynik nie, nie sprzyjał, to nie odpuszczaliśmy i te dwa ostatnie sety były wyrównane, więc yy, pod względem siatkarskim tak naprawdę nad wszystkim trzeba jeszcze pracować, a później nabrać świeżości już na sam sezon.
Jak czujesz się z tym, że po raz pierwszy zagrasz e, z drugim Polakiem, e, w, odkąd jesteś w Berlinie?
No od samego początku yy, mamy ten kontakt, że raz, że się znamy, po drugie, że obaj mówimy po polsku, więc yy, no po prostu jest taka łatwość w porozumiewaniu się, taka naturalność, yy, ten język jakby polski nas łączy, więc no na pewno na plus.
Czy ta ciągła dominacja w Niemczech to już cię nie nudzi czasami?
Yy, Lepiej jest cały czas wygrywać <laughs> niż cały czas przegrywać, więc yy, na pewno jest to przyjemność, że, że jest się w drużynie, która w każdym tak naprawdę e, uf, w jakim turnieju nie bierze udziału, czy jest to Liga Mistrzów, czy jest to Puchar, czy jest to Liga, to, to zawsze się walczy o najwyższe cele i to zawsze motywuje i daje jakąś tam dodatkową e, motywację, więc nie nudzi.
Te ostatnie finały z, Friedrich, z Friedrichshafen e, to były najtrudniejsze finały, e, w których ty uczestniczyłeś, jeśli chodzi o Ligę Niemiecką, czy też te może w dwudziestym drugim roku, kiedy też przegrywaliście zero dwa i odwróciliście losy?
Mm, Oba były podobne pod względem wyniku, ale wydaje mi się, że w zeszłym roku było więcej takiego napięcia, że rzeczywiście nam nie idzie i dopiero jak ta gra zaskoczyła, to czuć było, że, że jednak dociągniemy do końca e, te ostatnie mecze i wygramy, ale przez długi czas była duża niepewność po prostu.
Mam jeszcze dwa pytania. Czy otrzymałeś może jakieś oferty z Polski po ostatnim sezonie?
Chcieliśmy z rodziną zostać w Niemczech, więc nawet nie było jakiegoś większego tematu.
I drugie pytanie, jak układa się współpraca z Joelem Banksem, jak byś ją ocenił?
Y, Bardzo komunikatywny trener, dobrze się z nim rozmawia, y, dobry człowiek też, a to zawsze buduje dobrą relację pomiędzy trenerem i zawodnikiem. Y, Oczywiście duża wiedza, bagaż y, merytoryczny, więc y, no widać, że dobrze pracujemy po prostu i, i to jest najważniejsze.